Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy przyjdzie Paraklet, którego ja wam poślę od Ojca, Duch Prawdy, który od Ojca pochodzi, On zaświadczy o mnie. Ale wy też świadczycie, bo jesteście ze mną od początku. Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy, bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry, dzisiejsza uroczystość przypomina nam o jednym z najważniejszych wydarzeń w historii Kościoła, o początku jego istnienia. To zdanie, które teraz wypowiedziałem, również było zdaniem, które wypowiedziałem w czasie homilii w dwa tysiące szesnastym roku, tu z tego miejsca. Tak przynajmniej wskazuje mój osobisty komputer, gdzie miałem tą homilię zapisaną. I kiedy wczoraj przeczytałem ten początek, to zauważyłem, że użyłem w nim bardzo niewłaściwego sformułowania, bo zesłanie Ducha Świętego, które dziś przeżywamy, to nie jest jakieś przypominanie, ale to jest żywa, realna obecność Ducha Świętego, którą mamy sobie nie przypominać, że miała miejsce w czasie zesłania Ducha Świętego na apostołów, ale mamy my ją tu dziś przeżyć.
Bo w każdym człowieku ochrzczonym znajduje się miejsce i możliwości na to i do tego, żeby Bóg, Duch Święty mógł w nas działać. Święty Hilary z Poitiers w trzecim wie-, w czwartym wieku napisał traktat o Trójcy Świętej i w tym traktacie są zapisane słowa, które brzmią mniej więcej tak. Władze ludzkiego ciała są bezużyteczne, jeśli nie otrzymują potrzebnej podniety. Na nic zdadzą się oczy, jeśli pozostajemy w ciemności i nie ma wokół nas światła. Bezużyteczne są uszy, jeśli trwamy w ciszy i nie dociera do nich żaden dźwięk. I również bez znaczenia jest nasz zmysł węchu, powonienia, kiedy znajdujemy się w sterylnym pomieszczeniu, w którym nie docierają do nas żadne bodźce zapachowe. Tak samo umysł ludzki, mówi dalej święty Hilary, który jest zdolny do poznania Boga, nie otrzyma właściwego światła ku temu, jeśli nie otworzy się w wierze na łaskę Ducha Świętego. I myślę, że wielu z nas tutaj obecnych z tym zdaniem się godzi i to zdanie przyjmuje za swoje. Bez łaski Ducha Świętego nie jesteśmy w stanie stworzyć właściwej relacji do Boga, do drugiego człowieka i do siebie samych. Jak działa Duch Święty? W jaki sposób go odkrywamy? Ktoś porównał działanie Ducha Świętego do procesu słodzenia herbaty. Większość z nas słodzi herbatę i najczęściej używa do tego dwóch łyżeczek cukru. Ale kiedy wsypiemy jedną łyżeczkę cukru, a następnie drugą, herbata na wierzchu nie jest słodka. Dopiero kiedy ją zamieszamy, dopiero wtedy otrzymuje ten pożądany smak.
My zostaliśmy obdarowani Duchem Świętym w sakramencie chrztu, w większości z nas w sakramencie bierzmowania, ale potrzeba jeszcze tego ruchu, ruchu tej łaski wokół naszego życia i naszego otwarcia na to działanie Boże, aby rzeczywiście ta nasza wiara była wiarą prawdziwą, autentyczną. Pięćdziesiątnica, bo tak jest nazywana dzisiejsza uroczystość, to nie tylko święto chrześcijańskie, bo również Żydzi obchodzili Pięćdziesiątnicę i wtedy było to święto pierwszych plonów, wtedy do Jerozolimy przybywali Żydzi ze wszystkich stron świata, ale jest również jeszcze inne znaczenie tego święta. Otóż tradycja żydowska mówi, że pięćdziesiąt dni po przekroczeniu Morza Czerwonego Żydzi otrzymali od Boga Torę, prawo, które do, do dziś uważają za jedyną prawdę, pełną prawdę. Zauważmy, że Pan Jezus w dzisiejszej Ewangelii również określa, yy, określa Ducha Świętego Duchem Prawdy. Jak to rozumieć? Otóż po raz kolejny Pan Jezus chce nas przekonać, że On jest tą prawdą, że On jest pełną prawdą, że tu na świecie nie znajdziemy prawdy ważniejszej od tej i że ta prawda, którą On głosi, co do swego życia, śmierci na krzyżu, zmartwychwstania i posłania Ducha Świętego, jest pełnią prawdy, jedyną i prawdziwą, prowadzącą do szczęścia. Czasami może nam się wydawać, że jednak ta nasza wiara jest tak słaba, przytłacza nas nasza słabość i grzeszność, że na tą łaskę Ducha Świętego nie zasługujemy. Co więcej, przekonujemy się też na własnym przykładzie, że bez pomocy Ducha Świętego nie poradzimy sobie z naszymi grzechami. Bez pomocy Ducha Świętego inny duch, ten zły, złapie nas w swoje sidła i nasz będzie ten grzech, który rodzi się z ciała, który tutaj wymienia święty Paweł w drugim czytaniu. Nierząd, nieczystość, bałwochwalstwo, czary, nienawiść, spory, zawiść, gniew, pogoń za zaszczytami, niezgoda, rozłamy, zazdrość, pijaństwo.
Tylko przy pomocy Ducha Świętego możemy w swoim życiu iść za głosem Ducha i sprawić, że ta ciągła walka w nas ciała i ducha może kierować się w stronę Ducha Świętego. Duch Święty nie jest tylko dla grona ekskluzywnych osób. Jest dla nas, ludzi grzesznych. I wiemy, że ta prośba o Ducha Świętego, najpiękniejsza, jaką znamy, którą odśpiewaliśmy wspólnie w sekwencji przed Ewangelią, to prośba właśnie człowieka, który skruszony przyznaje do tego, że bez pomocy Ducha Świętego nie jest w stanie wytrwać wierności Chrystusowi, nie jest w stanie zapanować nad grzechem, przerastają go jego problemy, że w tej relacji do Boga często jest zupełnie suchy jak pustynia, że przerażają nas właśnie te pokusy, które tak często nas pokonują. I być może taka właśnie prośba człowieka skruszonego jest szansą dla nas, aby dziś zesłał na nas obfite łaski swego Ducha. Łaska Ducha Świętego to coś, co nie jest jednorazowe. Tę łaskę możemy zdobywać każdego dnia. Ale dziś, jak to wyraziła jedna z moich znajomych, jest kulminacja tej łaski, apogeum tego działania. I każdy z nas, jeśli tego pragnie, może w duchu poprosić. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij moje serce. Spraw, abym szedł w stronę Ducha, którego Ty nam ukazujesz. I działaj z mocą w moim życiu. Amen.